Po tanie coinsy z wieloma metodami płatności oraz różnymi sposobami transferu monet zapraszam Was do ultimate coin exchange kropka com. Przy kodzie N trzy J macie pięć procent więcej. Zapraszam! Kolejny pojedynek, w którym wybieramy tą samą drużynę i tworzymy z niej dwa różne składy. Dzisiaj na moim kanale będzie Lachu i zagramy sobie meczyk Juventusem. Siemanko, z tej strony nejxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mamy Lacha i gramy sobie mecz Juventusem.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie. W ogóle fajna jest ta seria, tak powiem ci, że coś innego. Podoba mi się.
No jest, to, to jest fajne, tylko najlepsze jest to, że to jest seria, która nie jest nazwana, tu po prostu jest Juventus nejxioma kontra Juventus Lacha, więc, więc okej, niech tak, niech tak będzie. Także moi drodzy, zasady tej serii jak najbardziej znacie, także Lachu, czy jesteś gotowy na kolejny pojedynek w kamień, papier, nożyce?
Ach, nic nie będę mówił, obejrzyjcie sobie Wojnę na piłki. No tak, tak, jestem gotów. Tak, nie wiem już teraz co zrobić. No dobra, mniejsza z tym.
Raz, dwa, trzy.
Papier.
Papier.
No.
Raz, dwa, trzy.
Papier.
<laughs> Nożyczki.
Ty jesteś chamski, jak możesz pięć na pięć wygrywać, stary? To jest...
<laughs> Normalnie, to jest ten.
No dobra.
To ja mam teraz problem, kogo ja mam wybrać tutaj jako pierwszego. I to spory problem.
Wybieraj.
Bez skitu, ty, nie wiem, kogo mam wybrać jako pierwszego. No ale dobra, może pożałuję tego wyboru. Eee, Dybala.
No ja już, już najechałem na niego, wiedziałem od razu. <coughs> Okej. To moim pierwszym wyborem będzie w takim razie... Mm, Cuadrado.
A to mnie zaskoczyłeś. Powiem ci szczerze.
Czemu?
Eee, Pogba.
Okej. Czekaj, tylko Pogba. Ja sobie może ich będę usuwał tam w dół, co?
Tak, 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 ja tak robię sobie systematycznie tak ten.
Mm.
No to ja Pogba i Dybala.
Dobra. Ja wziąłem Cuadrado, więc teraz pora na kogoś. Mm-hmm. Yy, wiesz co, w takim razie Pereira.
Coman.
Okej, czekaj, tylko ich zmienię tutaj. Komana tutaj nie mam, ale sobie go przesunę na sam dół od razu. To jest w sumie dobre, żeby się nie pogubić. E, dobra, w takim razie wybieram e, Chielliniego.
Okej. Mandzukic.
Mandzukic. Gdzie jest Mandzukic w ogóle?
A no jest tam gdzieś.
Ty, ja go nie... A, tu jest, dobra. Po prostu go przesuwam tak na dół, żebym miał tak poukładane.
Jest, jest, jest. Mhm, mhm, no, no spoko.
Okej, e, czyli Cuadrado, Pereira, Chiellini, to biorę Marchisio teraz.
Marchisio, okej. To ja w takim razie wezmę sobie yy...
Asamoah.
Asamoah. A to mi zaskoczyłeś teraz, ci powiem.
Mhm.
Dobra, Asamoah tutaj wędruje. Um, ja potrzebuję jeszcze jakiegoś w miarę kogoś ofensywnego. Cholera, i tu się... Oj, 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 ale to troszkę zepsułem.
No ja sobie właśnie ofensywę tak ustawiłem tak całkiem spoko, tylko z moją defensywą jest nieco gorzej, a z tobą by mi się bardziej przydała defensywa. <laughs> Więc źle to rozegrałem.
Mm. Możesz zawsze Zazę wziąć jeszcze. <laughs> Ile ma Zaza tu tempa w ogóle?
Mhm.
Oj, oj, nie, raczej nie.
Nie, za ja podziękuję, naprawdę.
Tuptania ma dużo.
Tak, tu pytania ma sporo.
Um, dobra, żeby nie przedłużać, to ja wezmę Alvesa w takim razie.
Dani Alves, okej. To ja w takim razie wezmę sobie yy, Bonucciego.
Bonucci, okej. Na ławkę powędrował. Czyli potrzebuję jakiegoś środkowego obrońcy też ogólnie. Yy, Caceres w takim razie.
Ach, cholera, myślałem, że, że go nie zgarniesz.
Haha. <laughs> Pięknie.
Ach, cholera. Yy, to ja wezmę sobie yy, Buffona.
Okej. Mm, Buffon. Buffon, Buffon, Buffon. To w takim razie... Mm, nie wiem teraz kogo wybrać. Barzagliego ty wziąłeś, czy nie?
Tak, tak, tak. Znaczy nie, Barzagliego...
Bonucciego wziąłeś.
Bonucciego wziąłem, ty wziąłeś później Caceresa, tak?
Tak, to tego mi nie trzeba. Mm. Tak patrzę właśnie, kogo mogę ofensywnego tutaj wziąć, ale...
No jedyny ci został Zaza.
Nie,
<laughs> Albo Buena Casa.
<laughs> nie chcę Zazy. E, wiesz co? To w takim razie Lichtsteiner niech to będzie.
Okej, Lichtsteiner. Mm.
Obrona jest.
Okej, to ja w takim razie pójdę sobie w... Mm, ty, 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 ty. No cholera, no powiem ci, że szczerze, że nie wiem, kogo mam tutaj teraz wziąć.
<laughs>
Znaczy, mam dylemat spory, ale no dobra, niech będzie to... Yy, Sturaro.
Sturaro, okej, to też go usunę od razu.
Mhm.
Mm. To w takim razie ja poproszę e, Sandro.
Yy, Sandro? Sandro?
Tak, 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 Aleksandro.
Aha, o cholera jasna, czemu go zabrałeś? Isla.
Czekaj, tylko sobie tu zmienię. O, coś w tym stylu zrobię.
Czemu mi go zabrałeś?
<laughs> Islam mówisz, tak?
Nie. Mhm.
Dobra. <laughs> Czemu mi go zabrałeś?
<laughs>
<laughs> E, dobra, o bramkarza się nie martwię, bo drugiego mi już nie weźmiesz, bo to było... Chociaż nie, <laughs> czekaj! Możesz wziąć.
No to można wziąć tak. Jak graliśmy tak ze sobą między kolegami, to e, mieliśmy drużynę, gdzie było czterech bramkarzy i ktoś miał całą obronę załadowaną bramkarzami, a drugi nie miał nikogo na bramce.
E, Okej. <clears throat> Nie wiem, kogo dać na atak.
Masz, Zaza, uśmiecha się do ciebie.
Weź z tym Zazą. Wiesz co? Ja w takim razie wybiorę sobie um, Khedirę.
Dobrze. Yy, to ja w takim razie Patrice Evra. Cały czas zdjęcie w koszulce Manchester United on ma.
Okej. O, tak zrobimy. Czyli został mi jeszcze... No i dalej ktoś ofensywny tu by się przydał, no. Cholera, ten Zaza, no.
Bierz go, uśmiecha się do ciebie, ładnie ci potupta i strzeli bramkę. No patrz.
Ja to zrobię w inny, innym... O, coś takiego. Czekaj. Dobra, czyli ktoś teraz na, na pomoc by się przydał. Albo wiesz co? Yy, biorę Barzagliego.
O ty łotrze, przebrzydły. Czemu?
Czemu?
Czemu? To miał być ostatni mój wybór, taki już, żeby dopiąć ten skład.
Nie wiem.
No ty łotrze przebrzydły.
<laughs>
Ty, no czekaj, ja teraz muszę tutaj... Yy... Cholera jasna. A Padoina nie brałeś pewnie, nie?
Nie.
Dobra, to Padoin wylądował u mnie w składzie i ja mam gotową jedenastkę. Teraz czas na ciebie jeszcze ostatni twój wybór.
Yy, Neto.
Neto, okej. Czyli tak, moja jedenastka od dołu Buffon, później Evra, Padoin, Bonucci, Isla. Pomoc to Sturaro, Pogba, Asamoah, Coman i na ataku Mandzukic oraz Dybala.
Yy, u mnie jest tak. Neto na bramce, na lewej Sandro, w środku Chiellini i Barzagli, yy, na prawej Lichtsteiner. I tak, dałem na C D M-a sobie Caceresa, Marchisio i Khedira na S P, na S P O Pereira i z przodu Cuadrado i Alves.
No ciekawie, nie powiem. Dobra, moi drodzy, czyli przechodzimy do spotkania. Dobra, moi drodzy, czyli ja gram w strojach domowych, natomiast Lachu gra w strojach takich historycznych, klasycznych Juventusu, także wszystko jest ustalone, więc chyba możemy ruszać, co?
Tak jest. Jestem ciekaw właśnie, jak Alves na ataku się spisze.
No, ja jestem ciekaw mojej, mojej defensywy, bo tutaj jest też troszeczkę, troszeczkę ciekawie, no ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze, chociaż ten pierwszy strzał prognostyk taki słaby był. Zaczynamy spotkanie, moi drodzy, jeszcze raz przypomnę, ja w koszulkach paski, natomiast Lachu oczywiście w koszulkach y, tych klasycznych. O, się już popisał na sam początku.
<laughs> Aha, tak pod publikę, nie? Pod lajki, pod lajki wszystko. <laughs> Bez takich, no nie, no Neto takich nie puści.
Łaj, no jest, jest. Dobra, niech będzie tak. Chociaż nie wiem, czy nie będzie za daleko, a jednak dobrze, ale...
Wyjazd mi stąd. No, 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 puść, puść.
Cholera jasna.
Aj.
Teraz Mario, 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 Super Mario!
Ej, dlatego właśnie chciałem Chielliniego.
Nie! Ajajajajaj, ale Samoa jest jeszcze, tutaj jest jeszcze szansa na tą akcję. Jest Asamoah. Do środku i Marchisio. Dobra, Mario, Mario, Super Mario, Mario, Super Mario!
Patrz, znowu Chiellini. A mam Chielliniego.
No stary, ten twój Chiellini to ja go muszę jakoś tutaj skasować tak kulturalnie. I Is... Co tu robił Isla?
Optymistycznie Nexio widzę.
Stary, to jest prawy obrońca, co on tu robi? <laughs> Człowiek ściana, naprawdę. Oj, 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 teraz za to bardzo niebezpiecznie i bardzo głupio tutaj odpuścił Bonucci, ale na szczęście zwrócił.
Kurde, nie wiem, czy tego nie zepsułem właśnie zamiast uderzyć.
Dobra, Smoła.
Co to było?
Oj, oj, oj!
Puść, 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 pięknie.
A Samoa, tak nie wolno tracić piłki. I teraz też to bardzo głupie było. Czemu tak? Jest!
Khedira sam na sam karny, karny.
Nie! Karny! Cholera jasna! Po co ja ten wślizg robiłem?
Czerwona.
To jest już klasyka.
Oj, oj, oj.
Stary, nie było meczu w tej, w tej serii, w której bym nie dostał czerwonej kartki, naprawdę.
Co ty mówisz?
Naprawdę, serio, masakra. Co ty neto chcesz?
No.
Aaaa! Stary, jak ten. Ki yy... Boże, kto...
Aj, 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 aj.
W karnych ze Szwajcarią. Pokazywał y, palcem, gdzie ma strzelać, a się rzucił w drugą stronę. To tak samo teraz, patrz. Pokazuję tam i się rzuciłem w drugą. <laughs> Czemu?
<laughs>
Tu jest Mario Mandżukić, ja nie chcę Mario Mandżukicia. Chociaż, dobra, może jednak. Może jednak. Może jednak. Może je... Nie! Jak to, stary?
Uuu, kto to był?
Jak tak można spieprzyć?
Kto to był? Sturaro? Nie, tak, tak.
Sturaro! Jak to można spieprzyć tak, stary? Wchodzi Sturaro do baru i dwie setki poproszę. Nie! Stary, brakowało tam tego jednego podania. Ale ten twój pieprzony Chiellini.
<laughs>
Zabiję cię za niego.
To był ten chyba najlepszy wybór, tak mi się wydaje.
No póki co to on ci mecz robi całkowicie. No i dupa, amen.
Patrz na to. Alves rzutka, Alves rzutka.
Amen. Wrzutki Alvesa. Kto ci to wykończył? Marchisio czy kto?
Marchisio, tak, tak. A ten dalej idzie.
Marchisio, tak jest.
Dobrze.
No Boże. Ech, da się jakoś sfaulować tak brutalnie zawodnika, żeby od razu zszedł, nawet bez tam możliwości zmiany?
Tak się popłakał. Nie, już nie gram. Oj.
No, Mario, Mario Mandżukić. No stary, dlaczego zawodnik, który słynie z, wy... z główek, on nic nie może wykonać? Dlaczego?
Gdzie jest Chiellini?
No, tutaj, spokojnie, by, był na posterunku.
Nie, to nie był Chiellini. Ty już masz takie, wiesz, o mamy.
A to był chyba kwadrat. Ja już teraz bo boję się, stary, gdziekolwiek się spojrzę, to mam Chielliniego, nie? No, no. Nie! Idź! Ja się, ja się go bałem już po prostu, chciałem strzelić, bo ja się go bałem po prostu.
<laughs> Nie, idź. Aj.
Super! Bonucci, tak się nie wyjaśnia akcji.
trzy zero.
No i trzy, naprawdę! Stary, co Bonucci zrobił?
Oj. <laughs>
Dramat. Ustawiłeś Chielliniego na atak?
Nie, nie trafił! Kurde! Nie, zdążył jeszcze, no.
Ty patrz, nie ma Chielli, nie ma Chielliniego i nawet strzał oddał, nie? A tu Chiellini by był, to by wyczyścił wszystko. Dobra, atak całą drużyną, ofensywnie lecimy. Trzeba strzelić chociaż honorową.
O, ty chamie! Czemu ja <laughs> Chielliniego?
Gaś tam. A, Bonucci przyjaciela to jest z reprezentacji, z drużyny. Nie! Nie dać! Nie! Nie, skąd? Co to było? Nie!
Tak jest, Chiellini! Chiellini! Jeszcze raz Chiellini! <laughs> Story, ale jaka petarda poszła. Patrz.
Przecież to jest niemożliwe, żeby tak to dobić. On był tak pochylony, że...
O rany.
Dramat.
Mogłem ci... Nie no, Chielliniego bym ci nie pożyczył, bo za dobry.
N- nigdy w życiu. Ja kiedy mi się będzie śnił po nocach. Pa, jeszcze się uśmiecha teraz. Z pięć strzałów, jedna bramka. Super fantastycznie.
<laughs>
No ale cóż, Lachu, dzięki w takim razie bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że było ok, że się dobrze bawisz. Znaczy się, no w twoim przypadku to zdecydowanie.
No powiem ci, że polecam Chielliniego ogólnie, ludzie, polecam.
No. Ja nie polecam. W takim razie, na razie i cześć.
Piona.